Z lolki. Ile było centymetrów?
12.
Aha, 12. Sapereczka jest w porządku, ale przy właśnie takich płytszych rowkach.
Tak, dla Garretta akurat.
No, do Garretta, ona jest chyba, powinieneś w komplecie ją sprzedawać.
<laughs> Bez kitu. Czekaj. Centymetrów.
No, czyli dziurka ma.
No, dziura jest kurwa z półmetrowa.
Takie fajne rękawiczki. W czym ty będziesz teraz chodzić w zimie? No pięknie.
Patrz, jaki śliczny drucik.
Moneta?
Po browarku.
Aha, kapselek.
Ciekawe po jakim.
No, na pewno jakiś cenny.
Na pewno, po tyskim. Nieczytelna bardzo, ale rozmiary i mniej więcej kolor świadczą o tym, że faktycznie to będzie plomba.
Czyli to jest ołów prawdopodobnie.
Tak. Zidentyfikowaniu póki co.
Musisz go oczyścić w domu.
Na tym polu przypuszczalnie jak zwykle fening, ale wszystko się okaże w domu.